Siemanko, witam Was wszystkich introwertyków. Tylko chcę poruszyć jeden temat. <clears throat> Wiele osób do mnie pisało, komentowało. Przeważnie był taki wiek od 16 do 20 lat, że dzięki mnie wiedzą, kim jestem. Słuchajcie, nie idźcie tą drogą, ja już mówiłem wcześniej w jakichś tam TikTokach o tej sprawie. Nie idźcie tą drogą. Żeby wiedzieć, kim się jest i jak się zachowuje na różne życiowe sytuacje, jak się zachowujesz, jak reagujesz, jak działasz, czy strachem, czy skupieniem, czy koncentracją, czy wieloma innymi sposobami, dopiero się okaże dopiero wtedy, jak będziesz już dojrzałym człowiekiem. Mi to prosto mówić, bo już jestem dojrzałym facetem. Podobno facet dojrzewa tak po 40, już mam ponad 46, więc ja sobie zdaję sprawę z tego, że ja już dojrzałem, ja mogę robić takie filmy i mogę wam coś od siebie dawać z moich prywatnych doświadczeń i moich prywatnych odczuć. I starałem się przekazać w moim TikToku wszystko tak, jak ja to czułem. Oczywiście tam się posiłkowałem gdzieś w internecie jakimiś jeszcze cechami wspólnymi, bo też chciałem sprawdzić, czy ja to ja, czy faktycznie jest introwertyk, czy jakaś inna jeszcze odmiana czegoś tam. Teraz wiemy, ile odmian jest tych płci i tych innych spraw, o których nie będę mówił. Także wiecie, to trzeba wszystko sprawdzić, bo człowiek jest tylko człowiekiem, nieomylnym jest, więc jest omylnym, więc ciężko coś nagrywać, mówić od siebie, komuś coś wrzucać, co nie jest prawdą. Ja, jeżeli chodzi o mnie, wszystko powiedziałem tak, jak ja czułem, nawet mniej, bo mam jeszcze inne pomysły, może będzie więcej tych TikToków, może będą takie bardziej konkretniejsze jeszcze, będą takie przykłady będą życiowe. Ale nie idźcie tą drogą młodzi, bo żeby stwierdzić, czy się jest introwertykiem, oczywiście introwertyk to nie jest żaden zarzut, to nie jest jakaś tam przekleństwo czy coś, to jest po prostu no, taka pewna cecha charakteru, umysłu, którego już, że tak powiem, nie wymarzysz. Możesz oczywiście to kontrolować, tak jak ja to kontroluję, no właśnie, ale zanim tą drogę się przejdzie, zanim to wszystko, to musisz pocierpieć. No niestety musisz pocierpieć. Tak to właśnie jest skonstruowana ta nasza psychika, że trzeba pocierpieć. Oczywiście, jeśli masz fajnych rodziców, którzy cię obserwują, w ogóle fajną rodzinę i w ogóle wszyscy są fajni dookoła ciebie, szybciej to wszystko się wyłapie i też jak masz rodziców, obserwujesz rodziców, czyli wiesz, skąd masz te różne zachowania, czy masz po nich, czy nauczyłeś się gdzieś w szkole, może czegoś, może coś. Generalnie charakter tak czy siak się kształtuje w każdym dziedzinie życia, w domu, w szkole, na podwórku, w gościach, gdzieś w sklepie, gdzieś na mieście, na wyjazdach, na wakacjach. Wszystko to się wtedy kształtuje twój charakter, czyli twój sposób bycia, zachowanie, tak? Kiedyś słyszałem, że najważniejsze są pierwsze 4 lata dziecka, jeżeli chodzi o charakter. Czyli nawet jak nie jesteś świadomy tego, że że żyjesz, to i tak te wszystkie bodźce przyjmujesz, czyli, które potem rzutują na twoim jakby życiu. Czyli jak dziecko zostaje upuszczone przez rodziców, bite, maltretowane czy coś, teoretycznie może 10 lat może tego nie pamiętać, ale to wszystko gdzieś tam zostało w środku, to kiedyś to się i tak wyjdzie na światło w jakichś innych twoich zachowaniach, także też trzeba na to uważać. Także ja wam oczywiście nie żałuję bycia introwertykiem, bo to jest fajny stan. Czyli to są plusy i minusy, czyli to jest takie przekleństwo. Widzisz wszystko w ludziach, to czego oni nie widzą sami w sobie, albo inni dookoła nich nie widzą, ale ty spojrzysz, wymienisz zdanie i ty już wiesz. Ja najczęściej, <clears throat> i to jest też fajna sprawa, bo też wyczuwasz dobrych ludzi. Aczkolwiek dobrzy ludzie się też kamuflują, bo nie chcą być tacy, że tak powiem, rozszyfrowani, że są dobrzy, bo świat nie jest dobry i każdy ubiera jakąś tam maskę. <clears throat> To jest też zrozumiałe, ale na dłuższą metę ubieranie maski i zmienianie tych masek co do okoliczności jest też zgubne dla samego siebie. Dla samego siebie. Po prostu sam ze sobą się czujesz nie w porządku i jeszcze jako introwertyk to w ogóle, stary. To już wtedy rozmawiasz ze sobą, masz już podwójną osobowość i jedna mówi to, druga karci tą drugą osobowość i potem ty żyjesz z tym źle. Tak jak ja żyłem długo też źle, też miałem złe inne towarzystwo. Niby każdy z innej parafii, a każdy tak jakoś zachował się tak samo, co też jest niezdrowe. No, każdy chciał może nie odbiegać od tego tłumu i tego wszystkiego, od, wiecie, od społeczeństwa, żeby się w oczy nie rzucać, jeszcze się wychowałem w Polsce, tam jak się rzucałeś w oczy kiedyś za moich czasów, to byłeś najlepiej chodzić tak samo ubrany, tak samo mówić, tak samo się garbić, żeby nie rzucać się po prostu w oczy. Ludzie nie lubią, jak ktoś się, że tak powiem, odstaje, tak? Aczkolwiek odstawanie, jeżeli chodzi o introwertyków, jest bardzo fajne, bo wtedy możesz naprawdę zauważyć wszystko, co się dzieje dookoła, pomimo tego, że masz w głowie taki harmider wtedy. No niestety masz taką burzę, masz tą burzę, bo myślisz właśnie o tych wszystkich rzeczach, które już do siebie dochodzą, jeszcze nawet nie musiałeś z kimś zamienić słowa, ty i tak już to wszystko wiesz. I to wcale nie jest naciągane, tak po prostu jest. Jeżeli prawdziwym jesteś introwertykiem, ty naprawdę czujesz to, co ja mówię, to wiesz, że tak jest, po prostu. Ja też długo się biłem z myślami i myślałem, że jestem jakiś opętany, że coś mi nie tak, że po prostu mam jakieś zaburzenia. Po ludziach patrzałem, jak on na mnie patrzą. Coś widzieli, czego ja nie widziałem. Oni widzieli we mnie kogoś innego, takiego odmieńca introwertycznego, zanim ja to zobaczyłem, rozumiecie? I później człowiek tak dojrzewa, dojrzewa, te wszystkie sytuacje już przerobił, wie, że tak samo reaguje, że chce iść, wyjść z tego towarzystwa. Zmieniam często pracę, bardzo często. Jakiś mój rekord był, że zmieniałem codziennie pracę. I to jeszcze w Anglii, jak podobno było ciężko znaleźć pracę. Zresztą jak tym bardziej zmieniam temat, jak ktoś mówi, że nie może znaleźć pracy, to jest po prostu leniwy albo po prostu, nie wiem, nie nadaje się do pracy. I przez 3 tygodnie byłem codziennie w innej pracy i to jeszcze mówię w Anglii. Także to nie jest takie wszystko hej, hop, siup. Po prostu ucieczka, ucieczka. A się okazywało, że uciekałem sam przed sobą. Także ja wam mogę powiedzieć jeszcze więcej historii na ten temat, takich moich przeżyć, ale musicie mi dać znać, czy chcecie, czy nie chcecie, bo film jest dosyć długi i nie każdy dosiedzi do końca. Ale dziękuję wam wszystkim z osobna i każdemu za komentarze. To jest fajna rzecz, że was tylu tutaj jest. Ale mówię, bądźcie ostrożni ze samą taką oceną samego siebie, bo nie zawsze jest tak, jak nam się wydaje. Trzeba się z tym przespać parę razy, parę chwil, parę dni, przeżyć, upewniać się, kontrolować się, sprawdzać się. No i co, na końcu, no jak już się człowiek stał tym takim świadomym introwertykiem, jak już się nazwałem, sam siebie określiłem, to nie mam żadnych lęków, stanów lękowych, nie mam jakichś zachwiań, samooceny, jestem naprawdę pewny siebie facetem. Dawno nie byłem taki pewny siebie. No to tyle, może to taki spontan był, nie? I co, a wy co? Ćwiczcie, no, ćwiczcie, róbcie pompeczki, zapraszam na kanał, obserwujcie. Na YouTube'a zapraszam, Broda UK. Także tyle ode mnie, no, prosiaczki. Trzymajcie się i powodzonka z fartem i nie róbcie głupot. I nie zawsze wszystko jest tak, jak nam się wydaje, że jest. Trzeba się pobadać, samemu obserwować. Pozdrawiam.